14 kwietnia, Lucyna Perdak, witam i zapraszam na informacje. Wiele osób zajmujących lokale gminne w Wałbrzychu po prostu o nie nie dba. Mieszkania są dewastowane, a ich lokatorzy stają się nie lada problemem dla innych. Z takim niechcianym sąsiadem od lat zmagają się mieszkańcy bloku przy ulicy Samosierry 7 w dzielnicy Nowe Miasto. Mężczyzna po wprowadzeniu się do budynku zastane mieszkanie o wysokim standardzie po 2 latach zmienił w prawdziwy śmietnik.
Czy można doprowadzić wyremontowane mieszkanie do ruiny w krótkim czasie? Okazuje się, że tak. Nie dość tego, to problem ten rozprzestrzenia się na cały blok. Chodzi o lokatora, który wprowadzając się zastał lokal w bardzo dobrym stanie, gdzie były wymienione nowe okna i ogrzewanie podłogowe, z którego na chwilę obecną nic nie zostało.
Tutaj ten pan się wprowadził do nas, zamienił się z taką panią, która miała bardzo eleganckie mieszkanie i ten pan pomału zaczął się staczać. Na początku jakoś prowadził to mieszkanie, a później po prostu zaczął sprowadzać kolegów, koleżanki, takie alkoholiczki. No i pomału zaczynali mu odcinać prąd, gaz, zaczynało się wysypisko śmieci robić. No i na dzień dzisiejszy są robaki, są szczury, jest smród, boimy się po prostu, mamy tutaj dzieci, ja przyjeżdżam do mojej mamy raz na jakiś czas, raz jestem w ciąży i boję się po prostu wyjść na korytarz, bo się poślizgujemy na wszystkim, co popadnie, bo jak się nie... Po prostu załatwia się na korytarzu, wymiotuje i takie różne inne rzeczy.
Uciążliwy sąsiad daje się we znaki pozostałym lokatorom, szczególnie przez rozprzestrzeniający się na cały budynek fetor i szczury, które się zalęgły w jego mieszkaniu. Nie przeszkadza mu już nawet brak drzwi wejściowych, które nie wiadomo w jaki sposób znalazły się na podwórku.
Od chwili, gdy te drzwi zniknęły, a co się z nimi stało, to ja nie mam zielonego pojęcia, to po prostu wchodzi tu kto chce, śpi kto chce, o której chce, jak chce i w ogóle. Wczoraj byłam świadkiem, jak wynosili stamtąd kuchenkę gazową. I ja nie wiem, czy tam jest gaz, czy tam go nie ma tego gazu, no ale przypuszczam, że nie ma, bo liczniki są pościągane. Natomiast gdyby ten gaz był, to ja nie wiem, czy coś by się nie wydarzyło w tym momencie.
Wałbrzyszanie nie mogą zrozumieć, dlaczego tacy ludzie doprowadzają mieszkania do ruiny, a inni muszą latami czekać na przydział lokalu.
Moja córka, która jest bezdomna na dzień dzisiejszy, nie ma żadnego meldunku, oczekuje na mieszkanie od 6 ponad lat. Nie ma żadnych szans. Wysyłają ją do domu dla bezdomnych. To pytam się, dlaczego taki żul, za przeproszeniem, mieszka, nie opłacając, w mieszkaniu, które mogłaby ona zamieszkiwać na przykład i jest w ciąży na dodatek.
Była teraz u prezydenta i po prostu jej powiedział, że ma się wyprowadzić na Pocztową albo gdzieś tam na Podgórze, nie wiem jaki to jest tam adres, dla bezdomnych. Przepraszam bardzo, to on ma mieszkać w mieszkaniu, które ona mogłaby zasiedlić, a ona nie, od 6 lat oczekuje na mieszkanie.
Jak dotąd na uciążliwość sąsiada mieszkańcy Samosiery 7 nie znaleźli rozwiązania. Wzywano już policję, straż miejską, a telefonami w tej sprawie zasypywali służby miejskie. Niedawna wizyta pogotowia technicznego z MZB również nie dała większego efektu.
Przyjechało trzech panów, weszli do mieszkania i ja myślałam, że zabezpieczenie będzie polegało na tym, że oni te drzwi, czy dechę, czy cokolwiek zamontują, żeby ten smród już nie leciał. Oni tylko po prostu okleili tą taką taśmą, wbili parę gwoździ w futryny, okleili to, znaczy się, no, poplątali jak warkocza i poszli.
Po naszym telefonie zjawili się na miejscu przedstawiciele Rady Wspólnoty Samorządowej Nowe Miasto, których zdziwiła zaistniała sytuacja.
Jako członkowie Rady Wspólnoty Samorządowej Nowe Miasto staramy się pomóc, ale no wszystko zależy też od instytucji. Jesteśmy tylko jednostką pomocniczą gminy Wałbrzych, działamy społecznie i wydaje mi się, że z naszej strony no, zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy.
Informacje sąsiadów uciążliwego lokatora zostały przez nas potwierdzone w zarządzie MZB i Biurze Obsługi Nowe Miasto.
Na mocy odpowiedniego wyroku sądowego jest orzeczona eksmisja tego uciążliwego mieszkańca z lokalu numer 8. Pan na mocy wyroku o eksmisję nie ma prawa do lokalu socjalnego. My kolejnym pismem informowaliśmy Urząd Miejski o tym, ażeby podjęli działania zmierzające do przyspieszenia tej eksmisji tego pana z lokalu z uwagi na zagrożenie dla pozostałych mieszkańców budynku. Wiemy, że Urząd Miejski wystąpił do biura prawnego o to, ażeby szybciutko skierować sprawę do komornika. No i mam nadzieję, że to szybkie skierowanie sprawy do komornika spowoduje, że mieszkańcy budynku przy Samosiery 7 pozbędą się tego lokatora i wreszcie nie będą musieli drżeć o swoje bezpieczeństwo.
Jedno, co się nie zgadzało, to sposób zabezpieczenia drzwi, gdzie według raportu pogotowia technicznego użyto blach, tymczasem my zastaliśmy prowizorkę w postaci taśmy foliowej.
Znaczy zabezpieczenie wykonywane było przez pogotowie techniczne naszej jednostki za pomocą tutaj, prawda, blachy i w taki sposób ten lokal został zabezpieczony.
Ale blachy, czyli w jaki sposób? Bo tak ma pani napisane, tak, że blachy.
Tak, na zleceniu mam tak, no tutaj uściślenie, prawda, to kontakt z naszym działem technicznym, no blachą, gwoździami, prawda, mam informację, że w dniu 7 kwietnia te wejście do lokalu zostało zabezpieczone.
Nie o zabezpieczenie tu jednak chodzi, ale o pozbycie się takiego lokatora, który doprowadził do ruiny mieszkanie i jest realnym zagrożeniem epidemiologicznym. Teraz już tylko od Urzędu Miejskiego zależy, jak szybko zakończy się ta sprawa.
W sumie 25 tysięcy złotych mogli wygrać zarządcy nieruchomości biorący udział w konkursie Ładny Dom organizowanym przez Urząd Miejski w Wałbrzychu. Jak się okazuje, lwią część nagrody zdobył w tym przypadku prywatny inwestor, czyli firma Sidom. Co na to Miejski Zarząd Budynków? Nic, bowiem MZB dobrowolnie zrezygnowało z dodatkowych pieniędzy, nie zgłaszając swoich wniosków do gminnego konkursu. Czyżby spółka miejska nie potrzebowała dodatkowych środków? W sprawie przyglądał się Sebastian Grębka.
Wspólnoty mieszkaniowe z Wałbrzycha mogły się zgłaszać do konkursu Ładny Dom, który został zorganizowany już po raz drugi, z tym, że w pierwszej edycji pula nagród wynosiła 175 tysięcy złotych. Na drugą edycję gmina Wałbrzych przeznaczyła już tylko 25 tysięcy złotych. Nagrodzonych zostało 11 budynków, z czego aż 80% nagrodzonych to wspólnoty zarządzane przez SIDOM.
Złożyliśmy łącznie 6 wspólnot do tego konkursu. Wszystkich wspólnot złożonych przez wszystkich zarządców w Wałbrzychu było razem 11. I pierwsze 6 nagród, czyli te 6 wspólnot, zdobyliśmy my, czyli wspólnoty zarządzane przez naszą firmę. Łączna pula nagród w tym programie w tym roku wynosiła 25 tysięcy złotych. Pierwsza nagroda to była kwota 5 tysięcy złotych. Zdobyły to dwie wspólnoty nasze, Moniuszki 32 i Konopnickiej 16. Kolejne 4 wspólnoty z naszej firmy zdobyły kolejną nagrodę, łącznie po 2,5 tysiąca złotych.
Wiele z budynków w Wałbrzychu ma ładny wygląd i zabytkowy charakter, ale utrzymanie ich w dobrym stanie jest bardzo kosztowne. Dlatego konkurs ma zachęcać do dbania o te budynki.
Środki otrzymane z tych nagród pozwalają na realizację kolejnych inwestycji w tych nieruchomościach. Tymi konkursami były objęte remonty dachów i elewacji. Tutaj w szczególności te nasze wspólnoty przedmiotem tych remontów były elewacje, natomiast w związku z tym, że dachy są już zrobione, elewacje są zrobione, te środki, które wspólnoty zdobyły dzięki temu konkursowi, będą przeznaczane albo na remonty instalacji, albo remonty klatek schodowych, bo to jakby jest kolejnym etapem inwestycji w tych nieruchomościach.
Sprawdziliśmy więc, jak sytuacja wygląda w terenie. Nagrodzone budynki z daleka rzucają się w oczy, stojąc pomiędzy innymi z odrapanymi tynkami.
Jak widać na załączonym obrazku, nasza wspólnota stanęła na wysokości zadania. Wszystkie budynki są odświeżone, a te miastowe <laughs> niekoniecznie.
Zakres prac był bardzo duży. Jest wymieniony praktycznie cały dach, skute elewacje, położone nowe. Sama ta fasada, która jest z przodu, same te ozdoby, które są, kosztowały wspólnotę 120 tysięcy złotych.
Mieszkańcy wspólnot, które zostały nagrodzone, określają sytuację swoich budynków na bardzo dobrą, odkąd zmienił się ich zarządca z MZB na SIDOM.
Zmiana zarządcy nam pomogła, podniesienie stawki za metr kwadratowy.
No i oczywiście pomoc z Unii w takiej wysokości no, mogła nam pozwolić na tak efektowny remont.
Tegoroczna edycja odbyła się bez jakiejkolwiek promocji, poza ogłoszeniem na stronie Urzędu Miasta. Nie dość tego, to kwoty nagród zostały okrojone aż o 150 tysięcy złotych. Skutkiem takich zabiegów było przyznanie miejsc od trzeciego do piątego ze względu na to, że zeszłoroczna nagroda za pierwsze miejsce wynosiła tyle, co cała pula tegorocznego konkursu, czyli 25 tysięcy złotych. Możliwe, że tak niskie kwoty były przyczyną całkowitego braku zgłoszeń wspólnotowych budynków ze strony MZB.
Okazuje się, że w Wałbrzychu poruszanie się po śródmieściu może być bardzo ryzykowne. Spacerując chodnikami trzeba uważać na spadające tynki. Nieodnawiane budynki sypią się dosłownie na głowy mieszkańców. Elewacje miejscowo są naprawiane, jednak jest to jedynie kropla w morzu potrzeb. Gmina Wałbrzych organizuje konkursy zachęcające do remontów budynków. Niedawno zakończył się jeden z nich pod nazwą Ładny Dom, do którego, jak się okazało, MZB nie zgłosiło żadnego budynku. Powód tej absencji jest nieznany, jednak patrząc na co niektóre kamienice znajdujące się w śródmieściu, można dojść do wniosku, że po prostu nie było czym się chwalić. Mimo tak zwanej rewitalizacji nadal większość z budynków wygląda jak ruina. Mieszkańcom szczególnie we znaki dają się odpadające na ulice i podwórka tynki.
Tutaj to pierwszy raz się zdarzyło, ale mówię, na przykład u mnie w klatce to jest korytarz masakryczny, wszystko się sypie, schody to, że dziecko nie może nawet wyjść na dwór.
U nas na ulicy Dmowskiego tynki spadają z murów. Obiecali, że będą to robić. Kiedyś kogoś tu zabije coś albo nie wiem, co się stanie. Nic w ogóle nie robią, a obiecanki cacanki.
Tak wyglądają budynki na ulicy Buczka i Dmowskiego, który stoi za mną, gdzie widać tu u góry, bez tynku, bez niczego, co miasto po prostu nic nie robi, a w pewnym momencie można tutaj na ten dach wziąć parę kóz, postawić, żeby se tam trawę pojadły.
Mieszkańców miasta dziwi podejście władz Wałbrzycha i podległych im instytucji co do bezpieczeństwa przechodniów. Przykładem jest wiele miejsc, w których tynki dużymi fragmentami spadały u stóp ludzi. Mimo wcześniejszych zgłoszeń, że może do tego dojść. Jak dotąd takie sytuacje nie kończyły się tragicznie, ale historia zna wiele takich przypadków, kiedy władza interesuje się problemem dopiero po tym, jak dojdzie do prawdziwej tragedii. Szczawno-Zdrój jest gminą przyjazną przedsiębiorcom. Uzdrowisko otrzymało certyfikat określający je jako gmina Fair Play. Nie jest to pierwsze tego typu wyróżnienie, jakie zdobyła ta niewielka miejscowość. Przyznany ostatnio certyfikat potwierdza, że w Szczawnie właściciele zarówno małych, jak i dużych firm czują się bardzo dobrze.
Gmina Szczawno-Zdrój po raz pierwszy przystąpiła do elitarnego konkursu Gmina Fair Play i od razu została nagrodzona certyfikatem. Konkurs jest inicjatywą skierowaną do wszystkich gmin w Polsce, które dbając o interesy społeczności lokalnych stwarzają na swoim terenie możliwie najlepsze warunki dla rozwoju działalności gospodarczej i inwestycyjnej. Największe hipermarkety czy T-Park, którym chwali się gmina Wałbrzych, leżą właśnie na terenie gminy Szczawno-Zdrój.
Jednocześnie certyfikat oznacza, że jesteśmy certyfikowanym Gminą, która ma stworzone wszelkie warunki do tego, żeby tutaj przedsiębiorcy u nas lokowali swoje siedziby i chcieli u nas rozwijać swoją działalność. Główne założenie jest takie, żeby promować też te gminy, w których można te działania podjąć, z uwagi na to, że przede wszystkim jest przygotowany teren inwestycyjny i gdzie można liczyć na to, że władze tej gminy, przede wszystkim władze tej gminy, sprzyjają tym inwestycjom, sprzyjają inwestorom, to znaczy, że są przyjazne i na etapie przygotowania takiej inwestycji, ale przede wszystkim mają przygotowany odpowiedni teren, na którym tą inwestycję można realizować.
Tytuł i certyfikat Gmina Fair Play jest dla samorządowców mobilizacją do stałego utrzymywania najwyższego poziomu jakości usług oferowanych inwestorom. Celem konkursu jest popularyzowanie etyki w działalności samorządów, przejrzystości procedur oraz postaw godnych naśladowania sprzyjających podejmowaniu przedsięwzięć inwestycyjnych. Przykład w tym przypadku dobry dla naśladowania dla najbliższego sąsiada, czyli władz Wałbrzycha.
To już wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa. Ja się z Państwem żegnam, a po krótkiej przerwie zapraszam na nowy odcinek programu Klucz do Kultury. Serdecznie zapraszam.